Hit me like a ton of bricks. Doesn't matter, we go strong.
No nie, no to uchwyciłam moment, ale słuchajcie, chcę wam powiedzieć tylko jedno. E, ta piosenka była hitem, jak ja przyleciałam do Irlandii, czyli już ponad dziesięć lat temu. No, ładne tyłki zgrabne, <laughs> cycuszki też niczego sobie. Nie, no przedtem się tak nie rozbierały te panie, jak akurat teraz jak ja nagrywam. W każdym razie dajcie mi znać, czy pamiętacie tą piosenkę. Ja nie pamiętam y, wykonawcy, nie pamiętam tytułu, ale ten hit pamiętam, jakbym przyleciała dopiero wczoraj. My już jesteśmy w domu, po pracy pijemy kawę i słuchajcie, mamy dzisiaj bardzo dużo obowiązków do zrobienia. A jaki, to dowiecie się za chwilę. Zaraz zabieram się za kolejne sadzenie, tylko Dominik zszedł na dół po ziemię, bo musiałam kupić. Proszę mi tutaj zostawić kwiatuszki. E, tutaj już nie ma dwóch prymulek, ponieważ posadziłam w tej seledynowej doniczce, która stoi na balkonie. A te cztery, które tutaj zostały, będę sadzić w tych wiszących seledynowych, które kupiłam w Polsce dwa lata temu albo trzy, już nie pamiętam. W każdym razie te cztery e, zaraz będą e, sadzone. I tutaj jeszcze kupiłam, ponieważ te doniczki e, mają taką możliwość, że można kwiatki posadzić od strony zewnętrznej i wewnętrznej balkonu, więc do jednej e, kupiłam takie żółte, wiem, że one bardzo ładnie się rozrastają, pamiętam je z ryneczku z Dębicy, jak moja mama kupowała je do swoich doniczek, lileczko. I tutaj jeszcze kupiłam coś takiego, też pamiętam, że jak mieszkałam w Polsce, to bardzo często kupowałam je wiosną lub latem do doniczek, zresztą moja mama tego roku, nie tego roku, tamtego roku, tamtego roku również je miała. Nie wiem dokładnie, jak się nazywają, wiem, że to jest prymulka, prymulka, poprawcie mnie, jak się mylę, ale wydaje mi się, że prymulka. A tutaj te to nie mam pojęcia zielonego, jak się nazywają. W każdym razie już pierwsze oznaki wiosny na balkonie, bo taki był łysy, pusty, e, a teraz będzie kolorowy, piękny. Czysty już jest, bo posprzątałam ostatnio, także sprzątać nie muszę, tylko muszę posadzić kwiatki. A będąc w Tesco na zakupach kupiłam przepiękne żółte tulipany. One były tutaj w cylafonie, lileczka, ale chciałam zrobić zdjęcie na Insta i ten cylafon strasznie się odbijał, dlatego je rozpakowałam. Zaraz muszę je włożyć do wazonu z zimną wodą. Na zewnątrz wiosna, w mieszkaniu wiosna. Słuchajcie, aż się lepiej funkcjonuje. Dajcie mi znać, czy wy już czujecie pierwsze oznaki wiosny, czy życie nie jest piękniejsze, bo moim zdaniem wiosna i lato to najpiękniejsze pory roku. Jesień, zima, sio. Chociaż wiem, że są zwolennicy i tych dwóch pór roku. Ostatnie dni były dość mocno zakręcone u nas w pracy. Wracaliśmy do domu, było po osiemnastej. Słuchajcie, jedliśmy obiad, kolację i ja już nie miałam siły na to, żeby vlogować, dlatego filmy też się nie pojawiały tak, jak sobie zaplanowałam. No ale tak czasami bywa. W każdym razie moim celem, jak już yy, wszystko zostanie w pracy ogarnięte i będę miała więcej czasu, było podjechać do Claire's. I dzisiaj podjechałam, ponieważ Weronika zdobyła certyfikat w szkole i może pisać już długopisem. I ona sobie założyła po nowym roku, po przerwie świąteczno-noworocznej, że jak wróci, będzie się starać, będzie robić wszystko, żeby dostać pen license, bo tak to tutaj w szkole jest nazywane.
No i dostała certyfikat, super, bardzo się cieszę, ona jest niesamowicie ambitna, kreatywna, rezolutna i ona sobie jak coś postanowi, to ona do tego dąży. Ile ona ćwiczyła pismo, żeby miała ładne, staranne, naprawdę kosztowało ją to mnóstwo pracy, ale udało się jej i ja jako ciotka jestem z niej strasznie dumna. Dlatego lubię ją czasami nagradzać różnymi drobiazgami. To nie są jakieś drogie rzeczy, drobiazgi, ale mam wrażenie, że ją to jeszcze bardziej motywuje. Dlatego dzisiaj miałam czas, pojechałam do Claire's i kupiłam jej dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to opaska na oczy do spania. Ja w życiu w takiej opasce bym nie spała, ale ona te opaski uwielbia. Ma dwie, to będzie trzecia. Królik z koroną jest przepiękna, kosztowała osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. I kolejna, ostatnia rzecz to jest coś, co się jej bardzo podobało u mnie, czyli kubek z Pusheenem. Ale jej kubek jest tak słodki, zaraz Wam pokażę. Kosztował dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a wygląda tak. Kształtem jest taki sam jak mój, ale te różowe kropeczki, zobaczcie, aj, wychodź, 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 wychodź. Te różowe kropeczki, te serduszka, Pusheen z jednej strony, Pusheen z drugiej i różowe ucho. No słodziak, akurat będzie miała idealny na gorącą czekoladę, którą bardzo lubi, na herbatkę malinową. Jestem pewna w stu procentach, że się ucieszy, a jak ona jest szczęśliwa, to ja też jestem szczęśliwa. Także to taki mały drobiazg dla niej za te ostatnie starania w szkole, żeby zdobyć pen license. Dajcie znać, czy lubicie takie opaski, jestem ciekawa. Kwiatki posadzone, Dominik idzie wynieść śmieci, bo strasznie dużo plastiku się nazbierało. Pokroił mi wcześniej kurczaka w kostkę, ja przyprawiłam papryką słodką, przyprawą złocistą do kurczaka. Podlałam troszeczkę olejem i wszystko duszę i będziemy dzisiaj mieć na obiad kolację wrapy z kurczakiem i z serem żółtym. A w międzyczasie tutaj się krzątam po kuchni i rozpakowuję zakupy. Wszystko mam już wyjęte na blacie, to Wam pokażę, co kupiliśmy w Tesco. Balkon uchylony, kwiatki powieszone, suszarka na balkonie, ponieważ e, mam nastawioną pralkę z kurtkami, ale teraz zapauzowałam, bo dla Was nagrywam. Rewelacja, no po prostu jak ja taką pogodę uwielbiam. W każdym razie wracam z tematem zakupów i pokażę Wam, co kupiliśmy w Tesco. Mleko, sok pomarańczowy, marchewkę, organik, słodka, soczysta, dużo lepsza niż ta marchewka zwykła, e, znaczy zwykła, ta tania dla Tesco. Nie kupujcie tego, zawsze kupujcie organik, jest najlepsza. I nieważne czy w Lidlu, czy w Tesco, ale właśnie organik. E, dalej kupiłam również małe papryczki w różnych kolorach, czerwono, żółto, pomarańczowe, jajka, ogóras. Ja zawsze kupuję ogórki cienkie, nie lubię takich grubych ogórków, one są niesmaczne, także ogórek. Tutaj jest mieszanka dwóch serów, pomidorki. Co tutaj dalej mamy? Winogrono. Wiecie, że ostatnio operator się pomylił. Ja mu pokazywałam winogrono i byłam przekonana, że on kupił tak jak prosiłam, czyli bezpestkowe, a one było duże, ale miało w środku strasznie wielkie pestki. Zjedliśmy, ale dzisiaj już sobie <laughs> dopilnowałam i kupiłam właśnie to, co lubię. Tam to też było fajne, bo było soczyste, słodkie, ale miało strasznie duże pestki, a to właśnie nie ma pestek. Czerwono-białe.
Cif, awokado kupiłam sobie do kanapek, tutaj szampon do włosów, pomidory chyba pokazywałam już. Kupiłam również breadsticks zwykłe i z sezamem, uwielbiamy je, także kupiliśmy sobie z operatorem, nawet pochrupać, jak oglądamy nasz ulubiony serial. Trzy banany, ponieważ jeszcze mamy tutaj w miseczce kiwi, mamy jabłka, także nie przesadzałam z owocami. A dodatkowo przed chwilą jeszcze Wam pokazałam winogrono. Tutaj są wrapy pomidorowo-bazyliowe, które bardzo często kupujemy, są przepyszne. I tutaj jeszcze Dominik kupił zgrzewkę małej wody. Także tyle kupiliśmy w Tesco. Wiele z Was zauważyło, że od dłuższego czasu nie noszę obrączki. Pytaliście się w komentarzach, co się stało. Ja w sumie zapomniałam Wam nawet o tym opowiedzieć, a dzisiaj miałam obrączkę po raz pierwszy po ponad dwóch latach. Tak mi się wydaje, że to już będzie ponad dwa lata. A obrączkę przestałam nosić, ponieważ na palcu, na którym noszę obrączkę, zaczęła pod obrączką wychodzić mi egzema. Na początku to trochę zbagatelizowałam. Ta egzema zaczęła się rozlewać. Nie wyglądało to ładnie, nie będę Wam pokazywać zdjęć, bo cały, cały palec, palec był zaatakowany, więc automatycznie obrączkę przestałam nosić. Później jak dostałam leki, tabletki, maść ze sterydami, pomału wszystko zaczęło się goić, ale za jakiś czas, jak właśnie wróciłam do obrączki, wydawało mi się, że już wszystko jest ok. Znowu w tym samym miejscu pod obrączką zaczęła mi egzema wychodzić, więc znowu przestałam obrączkę nosić. To bardzo szybko, po dwóch albo trzech dniach znowu pęcherzyki się pojawiły. Zmieniłam dermatologa, bo jak zaczęłam właśnie googlować na internecie, no to maść ze sterydami nie jest wskazana, więc zmieniłam dermatologa. Dostałam kolejne tabletki, tym razem to była, z tego co pamiętam, chyba klatra i maść, ale to nie była maść ze sterydami, bo to były bardzo lekkie, jeżeli chodzi o konsystencję, nie były tłuste. Te, które miałam wcześniej, były strasznie tłuste, ja nie mogłam nic dotknąć, bo wszystko było lepkie. Na dzień dzisiejszy jest ok, problem, problem zniknął, ale jak długo nie wiadomo. Teraz się robi coraz cieplej, może za niedługo znowu nie będę nosić obrączki, bo egzema znowu zacznie mi wychodzić na palcach. Po dzisiejszym dniu prawie, no ponad, ponad dwanaście godzin. Po dzisiejszym dniu na razie nic się nie dzieje, zobaczymy, co będzie, co będzie dalej, także wcale nie było łatwo po tak długim y, okresie nienoszenia obrączki się do niej dzisiaj próbować przyzwyczaić. Tak mnie strasznie uwierała w palec. Już w pewnym momencie mówię do Dominika w pracy, ja ją zaraz zdejmę, bo nie wytrzymam. Dominik mówi, ja jestem przyzwyczajony, bo noszę cały czas. A ja mówię, a ja tak długo nie nosiłam i mam problem. Ale słuchajcie, silna wola, dałam radę, zobaczymy. Mam nadzieję, że egzema mi nie wyjdzie. A jak wyjdzie, no to wiadomo, wtedy tylko i wyłącznie leki. Kwiatki posadziła, ale podlać to już zapomniała. A wymieniałam w doniczkach ziemię, więc jest nowa i bardzo sucha, także je podleję.
Ja właśnie skończyłam marynować, są tutaj pałki obsypane papryką słodką, przyprawą złocistą do kurczaka, e, przełożone czerwoną cebulką i jeszcze tutaj wlałam olej, ale dopiero jak założę pokrywkę, o ile e, dam radę zamknąć szklany pojemnik, ponieważ pałki są dość duże i mi wystają, a jeżeli nie, to użyję folię spożywczą i zostawię to na dobę. Jutro zaleję sokiem z brzoskwiń i do piekarnika wypiekę i słuchajcie, obiad jest miodzio. Uwielbiam, naprawdę uwielbiam, już dawno nie jedliśmy, dlatego mówię do Dominika, że na czwartek i na piątek będę robić drumsticki. W piątek mamy e, wolne, ponieważ jest Patryk. Nie wiem, czy będziemy jechać do centrum na paradę, czy nie będziemy jechać na, do centrum na paradę. Zobaczymy. W każdym razie obiad będzie przepyszny. Jak chcecie przepis, to dajcie znać w komentarzach, to podeślę Wam linka do filmu e, z tamtego roku. Tam jest przepis właśnie na te oto pałki. Lili, kto ukradł osłonkę? Kto mi ukradł osłonkę? Prałam pędzle, wyjęłam sobie osłonki, położyłam na łóżku. I tak się zastanawiam, gdzie jest jedna osłonka. Wszystko jasne. Lili, nowa zabawka. Słuchajcie, załatwiła ją w pięć minut. Porozrywała, rozszarpała <laughs> i się bawi. Ty łobuziaro mała.
Tak nasz kot się chowa.
Tak.
Bawimy się w chowanego.
Bawi się z Dominikiem.
Teraz ja szukam.
<laughs> Bawię się z Dominikiem w chowanego. Dominik szuka. Nie wiemy, gdzie jest Lili. Jak ona jest pomysłowa, że akurat się położyła na bardzo kolorystycznie podobnym dywanie jak jej futerko.
Tak, chciała się wtopić w tło.
Tak, chciała się topić, wtopić w tło. <laughs> Nie widać, że to łapy i ogony. Nie widać. Nie widać, ale... I, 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 i. A teraz się schowa. Tak jest zawsze. <laughs> Dajcie mi znać, czy wasze koty też tak mają. Wszystkie odcinki, które były dostępne serialu The Hundreds, obejrzeliśmy i już, słuchajcie, nie mamy co oglądać. A ja jeszcze chcę skorzystać z okazji i mam do Was prośbę, a w szczególności do osób mieszkających w Dublinie albo w okolicach Dublina. Szukamy kogoś, kto piecze torty. Chodzi mi tutaj o torty takie tradycyjne, polskie. Ja wiem, że w cukierniach irlandzkich są torty, nie ma problemu, wybór jest bardzo duży. Ale słuchajcie, nam te torty nie smakują. One są za słodkie, za mulące i ten tort przykryty tą masą cukrową to dla mnie to po prostu jest nie, niesmaczne. Także jeżeli kogoś znacie, kto piecze takie domowe polskie torty, to jeżeli nie chcecie pisać w komentarzach, to podeślijcie mi namiary, nie wiem, mailem albo na fanpage'u, będę bardzo wdzięczna, bo szukamy właśnie kogoś, bo chcielibyśmy zamówić tort, tylko nikogo nie znamy. Oczywiście wiadomo, mogę tutaj wejść na internet i poszukać, ale wolałam Was zapytać, może macie kogoś, kogo polecacie. Wiadomo, lepiej z polecenia niż próbować, a tym bardziej, że to jest tort na bardzo ważną imprezę i wolałabym mieć kogoś, kogo Wy mi polecicie. Dobra, ja już dzisiaj kończę. Dobranoc.
When you believe in me, love is gonna set me free.